Wszyscy za jednego. Niestety Artur i Roderick nie doczekali końca. Jedynie Hugo i Lucas, czyli najmłodsi z całej drużyny. Doom Eternal. No tam też jest trochę rąbanie się z tym grzechem, ale udało się pokonać grzecha. Jak ogarnąłem już, co tam należy robić, no to było ok.
Allez, on y va.
Est-ce qu'on a tout?
Proszę bardzo.
Oui, c'est tout ce qu'avait demandé Lucas.
Elle va aller mieux, maman, avec ça?
Ça va aller, Hugo. Elle est solide, maman, hein? Comme toi.
C'est vrai.
Solid.
J'ai hâte qu'on retrouve un nouveau château.
Eh ben, t'as pris des goûts droits, toi.
<laughs> Tak.
On verra ce qu'on peut faire. Il faut d'abord qu'on quitte la région.
Mhm. No ale tak, plaga się skończyła wraz z kurwa śmiercią Vitalisa, proszę bardzo. Czyli Hugo po prostu powiedział, w którą iście.
Alors, tu as pu retourner chez toi?
Oui, le nid est toujours là, mais il est vide.
J'arrive pas à croire que les rats soient vraiment partis.
Pourvu que ça dure.
Oh, amicia!
Bonjour, jeune homme.
Mhm.
Tu veux tenter ta chance au tir?
Regarde! Pas moi. Ma sœur, c'est la meilleure à ça. Hein, amicia?
Tak, <laughs> dokładnie.
Bon, d'accord. Allez.
Bien, bien. La règle est simple. Vous avez 6 pierres, 6 tirs possibles. Il vous reste plus qu'à toucher le plus de cibles. Vous êtes prête?
Dobra, ale celuję w kury czy w co?
Prête?
Allez, amicia! Oui!
Proszę, 2, 3, 4, 5 i nie mam pojęcia, gdzie jest szósty.
<laughs>
Nie widzę szóstego. Może w kurę? Nie, zatrzymała się, nie chciała w kurę. Gdzie jest szósty cel? Nie, serio, nie wiem, gdzie jest szósty cel. Dobra, widzę, nad kurnikiem.
Eh, vous savez y faire, hein?
Proszę bardzo.
Vous avez gagné une pomme. Et tout mon respect.
Wygrywasz jabłko.
Oui, amicia!
La pomme est pour toi, Hugo.
No dobrze, no.
Tu es mon meilleur public.
Oh, merci! J'avais faim.
Comme d'habitude.
Eh, on célèbre le 3e jour sans rat aujourd'hui.
Trzeci dzień bez szczurów.
Il y a une petite foire au bout de la rue. Allez jeter un œil.
Une foire! Une vraie foire! J'ai jamais vu une foire!
Hugo, Lucas nous attend. On doit pas trop traîner.
Mais c'est une foire! Viens!
Hugo... Bon, mais on reste pas longtemps. Hé, regardez.
To wszyscy za jednego, to tak chodzi o te szczury i tych...
Oh, non.
I Hugo.
Non, petit, tu peux pas rentrer.
Mais pourquoi?
Parce que tu peux pas. C'est comme ça.
Eh, il y a un problème?
Le problème, c'est qu'un gamin et sa sœur sont recherchés dans le coin. Par des gens importants. Et ici, on n'aime pas trop ça. Vous voyez?
Je vois très bien.
Hugo, viens.
No, chodźmy, chodźmy. No, jesteśmy. Dlatego no, musimy opuścić to miejsce.
Mais la foire...
Viens.
Wiem, wiem. Będą inne festyny, kurwa. Słuchaj, jakaś banda obwiesi tutaj będzie srała z dupy, kurde się, że go szukają. Idziemy.
Hé, Hugo.
Jabłko dostałeś, to idziemy.
Quoi?
Le premier qui arrivera au chariot gagnera 20 pommes.
20 pommes!
Mais tu me battras jamais. Hein, la limace?
Alors là, tu vas voir.
Ah ouais? Alors à 3. 1, 2...
3!
Hey! <laughs>
No i pobiegł, a ja nie mogę, dobra.
Je suis juste derrière toi.
To taki <laughs> sposób na przyspieszenie, kurde, tego chodzenia. Łażenia tutaj. Okej, mamy i wóz.
D'accord, d'accord, t'as gagné.
Ouais! 20 pommes!
On jest ubrany jak ten Mietek, czy jak mu tam z Kingdom Come. No ma takie wdzianko właśnie, nie? Specyficzne.
On est là, Lucas.
Przypierdolić!
Ojej!
L'aubépine, là.
Ojej, przypierdolił Piodark, dziękuję bardzo.
En route. Bien.
Amicia?
Tali czy Lajra? Co?
Pourquoi il me regarde comme ça?
Co to znaczy?
Mélie, elle me regardait pareil. Et puis elle est partie. Parce qu'elle m'aimait plus.
No.
Hugo, elle avait d'autres choses à faire.
Biedny chłopaczek. No na szczęście Lukas z nami został z tej całej bandy.
C'est pas vrai, mais c'est pas grave.
A Lukas nas na szczęście nie opuści raczej.
Est-ce qu'elle va dormir encore longtemps?
Jak się wystraszyłem jak default.
Elle doit récupérer des forces. Mais avec les herbes que vous avez achetées, elle ira vite mieux.
D'accord.
No, ona to teraz musi dużo spać. Wydaje mi się, że to są lożki z Mass Effecta. Ojej, bardzo możliwe w sumie. Tali to tak, coś kojarzę.
Eh, Hugo,
Quoi?
tu me trouves jolie comme ça?
Ce que t'es vilaine! Ce que t'es vilaine! <laughs>
Oh, vilaine? Moi?
Jak tak mógł siostrze powiedzieć?
Tu ressembles à une grosse mouche!
W każdym razie
Une mouche? Ta propre sœur?
nie grałem w Mass Effecta żadnego nigdy.
Oh, cela mérite châtiment.
Kiedyś by fajnie było, tym bardziej, że wydali to rozszerzoną, coś tam zupgrade'owaną, czy tam zremasterowaną wersję. Więc może kiedyś, ale tak szczerze mówiąc, nie wiem, kiedy miałbym znaleźć na to czas. A tak naprawdę częściej Mass Effecta są 4, a coś słyszałem już pogłoski jakiejś piątej. No więc no, nie wiem, czy się <laughs> uda mi kiedyś za to zabrać. Najpierw chciałem się za Dragon Age'a zabrać, bo czytałem dwie książki z uniwersum Dragon Age'a, nigdy nie grałem w żadną grę, ale to jest kolejna taka seria, gdzie też już są trzy części są Dragon Age'a i też nie wiem, kiedy się za to zabrać. A jakoś nie jest to w liście moich priorytetów, także wybacz, nie mam pojęcia. Aczkolwiek mogę za chwilę zgooglować i zobaczymy po prostu.
Czyli co, w drugiej części Hugo zmienia imię na Ezio i będzie polował na papieża. Huhuhu, może. Albo zaproponowałbym wam efekty na streamach, ale nie wiem. Kurczę, ale to będzie strasznie, strasznie długo trwać. Też w sensie, wiem, że jedynka i dwójka nie są jakieś mega długie, więc dałoby rady, ale trójka i Andromeda to już są giganty chyba. Czwórka nigdy nie wyjdzie, więc masz czas na Dragon Age. <laughs> Okej, dobrze, słuchajcie. Udało się nam zakończyć Plague Tale Innocence. Fajna gra, aczkolwiek ta końcówka już taka faktycznie problematyczna się robiła niekiedy. Ale ogólnie to spoko. O, proszę bardzo, można sobie zobaczyć, co gdzie było. Dziedzictwo rodu De Rune był prezent i aha, i dwie osobliwości zdobyłem jedną. Cóż, no trzeba tu mocno przeszukiwać. No to zazwyczaj tak jest, że znajdziemy gdzieś około połowy, od 30 do 50% tego, co nam gra gdzieś tam może dać. Proszę, tutaj tylko jednej rzeczy nie znalazłem. Tu dwóch. Tu w ogóle nic nie znalazłem w czasie kruków. A to było to, gdzie przechodziliśmy przez te morze trupów. Tu tak samo. Tutaj, o proszę bardzo, a tutaj znalazłem wszystko, tutaj też niewiele, tu jednej rzeczy, tu nawet była jedna rzecz. Tu znowu nic, tu znowu nic. No dobrze, tyle, moi drodzy. Bardzo fajna gra, bardzo mi się podobała, tak całościowo. Bardzo emocjonalny był ten początek, potem już jakby się troszeczkę do tego przyzwyczaił człowiek. Aczkolwiek nadal nie mam pojęcia, z jakiego powodu miałbym się irytować na Hugo i wasze wszelkie oskarżenia względem Hugo uznaję za totalnie bezpodstawne i jak to powiedzieć, bezpodstawne i jakby jesteście nieczuli, nie macie serca. To jest mały, biedny, chory chłopak. Ale de facto udało się go praktycznie nam wyleczyć, nie? Jakby plaga odegnana, on nie ma tych szram na twarzy, także myślę, że jest okej.